Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Ziomal, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Jak wiecie albo nie wiecie, w 2004 roku w Jaworznie był wielki boom na breaking. I oczywiście ja byłem jedną z osób, która złapała zajawkę. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam 4 figury inspirowane b-boyingiem, które śmiało możecie wykorzystać we freestyle footballu. Jesteście gotowi? Zaczynamy! Na początek jedna z moich ulubionych figur. Na drugi ogień klasyczny skorpion. Trik numer 3. Pora na bary, ale nie te na siłowni. I tym tanecznym krokiem zakończmy ten odcinek. Dajcie znać w komentarzu, która figura najbardziej przypadła Wam do gustu. Nie zapomnijcie zostawić dla nas łapki w górę oraz subskrypcji, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!